Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie, Aleksandra Wojciechowicz. Zaplanowałam dla Was 10 filmów przez najbliższe dni ze względu na odliczanie do startu mojego tokena personalnego. Nazwałam go QueenCoin. No, nazwa będzie tłumaczona może w jakimś innym filmiku. Oczywiście wiecie, większość z Was wie, że jestem autorką książki Królowa jako kobieca tożsamość. I planuję, żeby to była taka waluta wymiany w mojej społeczności, ale to taki temat akurat na następny film albo na jeden z kolejnych w ciągu tych 10 dni odliczania do startu. Dzisiaj jest pierwszy dzień sierpnia, Launch Day to jest 10. dzień sierpnia. A dzisiaj tak postanowiłam Wam powiedzieć od takiego samego początku, dlaczego ja się zdecydowałam na tokenizację personalną. Otóż jestem coachem transformacyjnym, lubię zmianę i zajmuję się też oczywiście sukcesem ludzkim w tym życiu. Oczywiście włączam do tego duchowość, wierzę w życie wieczne i zbawienie wiecznej duszy stawiam za cel najistotniejszy. Natomiast to wszystko, co my możemy tutaj na tym świecie osiągnąć, w jakimś sensie zbudować, dać drugiemu człowiekowi, czyli pozostawić ten świat jako lepsze miejsce do życia po tym, jak my przez niego przeszliśmy. To mnie bardzo interesuje. Wykorzystujemy kilka procent naszego potencjału, przeciętnie 2, najlepsi 10, niektórzy tak może nawet trochę więcej. No i właśnie myślę sobie, że gdybyśmy mieli takiego tokena personalnego i każdy by miał, i ja postanowiłam spróbować, to zastanawiam się, na ile on będzie motywował mnie do jeszcze większej pracy, do odkrywania właściwie mojego potencjału, bo może ja nawet nie wiem, co ja potrafię, albo myślę, że się czegoś nie da, <laughs> a wszystko się da, jeśli chcemy. No więc postanowiłam być takim po części prekursorem, może właśnie przejść tą drogę pierwsza i zobaczyć, czy to działa, czy będzie to generować jakieś moje większe efekty w moim rozwoju osobistym, też jako znak, bo jako coach pierwsza sama muszę się rozwijać i szukam ku temu <laughs> różnych możliwości.
To jest też oczywiście temat pieniędzy. Dlatego jest bardzo dużo takich wątpliwości, że jak można ludzką wartość może spieniężyć jakoś, czy wystawić na giełdę, że jak wartość twojego tokena będzie rosnąć czy maleć, to znaczy, że twoja wartość rośnie albo maleje. Więc jest bardzo tutaj dużo takich wątpliwości. No już poczynając nawet od tego, że przecież być może nawet nie wszyscy mogą wziąć jakoś udział, nie wiem, w takiej tokenizacji, bo nie wiem, urodzili się chorzy, może jacyś sparaliżowani. Więc to są oczywiście takie otwarte pytania. Natomiast to, co mnie przekonało, to taki jeden bieg olimpijski. No bo właściwie też można by było sobie powiedzieć, no skoro wszyscy mamy taką samą wartość i nie ma sensu być lepszym od kogoś drugiego, no to nie istniałyby olimpiady, gry i nie pokonywalibyśmy naszych ograniczeń. I zobaczyłam taki wspaniały bieg o złoto <laughs> Justyny Kowalczyk, kiedy ona dała z siebie wszystko. I właśnie ten komentator powiedział, że to jest ten charakter, który się właśnie w takich momentach wydobył. Ja może ten link do tego filmiku, który obejrzałam, który mnie właśnie bardzo zmotywował, gdzieś podłączę, gdzie się da, więc jak jesteście zainteresowani, to poszukajcie, czy to będzie tu, nie wiem, czy mogę, ale na pewno w opisie do tego filmu. Żebyście zrozumieli troszkę to, o co mi chodzi, skąd to się we mnie wzięło, że ja mam nadzieję, że ta tokenizacja personalna będzie mi dawała jeszcze mocniejszą siłę, żeby wzrastać, żeby też poszukiwać do końca tego, co ja mam robić, bo to się zmienia. My może myślimy, że robimy to, co powinniśmy i dopiero taki rozwój osobisty pozwala zobaczyć jakieś nowe, nieodkryte ścieżki jeszcze. Ja na przykład teraz zajmuję się montażem moich filmów i mogłabym to robić cały dzień i mam nadzieję, że w przyszłości po prostu będę najlepsza w tym. I do tego Ciebie też zachęcam, żeby zawsze się rozwijać, szukać nowych rzeczy. I token personalny myślę, że może nam tutaj właśnie pomóc. I to dla mnie nie oznacza, że ja uważam siebie za kogoś lepszego. Nie, ja też bym chciała, żebyś Ty też miał swój token personalny, bo tylko wtedy może tak do końca zaistnieć ta nowa ekonomia. Bo też zastanawiamy się, w którym kierunku idzie świat. Wiemy, że pieniądze są dziś drukowane i jest inflacja, może jeszcze nie jest bardzo wysoka, ale każdy z nas trochę martwi się o tą przyszłość tego świata finansowego. I też wiemy, że na tym do druku tych pieniędzy też ludzie zarabiają, że świat jest w rękach prywatnych. I myślę, że ta tokenizacja personalna, to, że Ty również możesz mieć dziś dzięki technologii blockchain swoją własną monetę, swoją własną walutę wymiany wartości, może być jakąś konkurencją dla tego świata, tych walut, które się wydają nam takie stabilne. Ja właśnie <laughs> chciałabym pokazać, że właśnie ten człowiek, właśnie Twoja indywidualna wartość może być większa od całego tego świata finansowego. Że jakby się to posypało wszystko jednak, a Ty byś już miał swój token personalny, mógłbyś właśnie przetrwać, wracając trochę do barteru, bo kiedy Ty będziesz wkładał wartość rzeczywiście w to, co robisz, w ten pieniądz, który został utworzony, to ludzie będą chcieli wchodzić z Tobą w relacje biznesowe, tak? I dlaczego ja mam płacić, załóżmy, dolarem, jak mogę zapłacić Twoim pieniądzem, Twoim tokenem personalnym? Jeżeli ja lubię, załóżmy, jesteś kucharzem, jeżeli ja lubię chleb od Ciebie, tak? Jeżeli ja ufam Tobie, bo ja Ciebie znam, bo ja Ciebie może mam w swojej wspólnocie, w jakimś sensie wymiany, tak? Że ja akceptuję Twoje pieniądze, ale znam Ciebie jako osobę i Tobie ufam, bo te pieniądze nabierają na wartości i te tworzą prawdziwą ekonomię, które zawierają w sobie ten element wiary, fiducję, tak? Że chodzi o to zaufanie do tej waluty. I myślę, że tokenizacja personalna jest właściwą drogą, bo jest oparta właśnie na jakiejś prawdzie o tobie, o człowieku. I właśnie w tokenizacji personalnej jest bardzo dużo wiary i można włożyć tam w nią. Włożyć wiarę właśnie w te pieniądze. Nie wiem, czy mi się to po polsku powiedziało. No i tyle. Jutro powiem Wam o takim moim głębszym dlaczego. No i będę każdego dnia też patrzeć na Wasze komentarze, na Wasze wątpliwości co do tokenizacji personalnej i będę starać się odpowiedzieć na Wasze pytania. Do usłyszenia już jutro. Pa!